Cześć, ale masz fajnego miśka. Skąd go masz?
Paddington z Wielkiej Brytanii.
Jest naprawdę ładny. Przywiozłeś go z Anglii?
Nie, dostałem w prezencie.
Czy byłeś kiedyś w Anglii?
Nie.
A czy znasz język angielski?
Jestem w pierwszej klasie i tak uczę się dopiero.
Dobrze, to życzę Ci powodzenia. Dziękuję za rozmowę.
Dzięki.
Cześć dziewczyny. Jaki kraj wylosowała wasza klasa?
Francja.
Czy wiecie, jakie fajne miejsca są w, w, we Francji?
Wieża Eiffla.
A czy znacie jakieś słowo po francusku?
Bonjour.
A co to znaczy?
Dzień dobry.
A czy chciałybyście kiedyś pojechać do Francji?
Ja tak, ale nigdy nie byłam.
Bardzo ładnie wyglądacie. Dziękuję wam za rozmowę.
Dziękujemy.
Jaki kraj wylosowała wasza klasa?
Szwecja.
Y, Czy są tam jakieś ciekawe miejsca?
Tak, jest tam najmniejszy McDonald's na świecie, którego klientami są pszczoły.
Dlaczego jesteście tak ubrane?
Bo flaga szwedzka y, ma kolory niebieski i żółty.
Ładnie wyglądacie, dziękuję za rozmowę.
Proszę.
Cześć, jaki fajny szalik. Dlaczego akurat taki?
Bo nasza klasa wylosowała Ukrainę.
A wiecie, co fajnego można zobaczyć w Ukrainie?
Tak, w Kijowie jest bardzo ładnie, bo to jest stolica. I jeszcze jest Odessa i w Odessie jest bardzo ładny teatr, bo on, bo on jest bardzo duży.
Słyszę, że jesteś z Ukrainy. Możesz pozdrowić e, naszych telewidzów e, z Ukrai- po ukraińsku?
Tak. Привітаю всіх українців з п'ятнадцятої школи.
Dziękuję za rozmowę.